Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny księże rektorze, drodzy przyjaciele, przybywam tutaj, aby zachęcić. Aby zachęcić do obrony tego, co katolickie, co z Ojca Świętego Jana Pawła II wynika i co wynika także z naszej potrzeby serca. To już było dość dawno, po śmierci Jana Pawła II, kiedy to na antenie Radia Maryja zaczęły się pojawiać głosy nawiązujące do ostatniej jego książki Pamięć i Tożsamość. A potem zamysł rodził się w kolejnych audycjach Rozmowy Niedokończone, a także w telefonach słuchaczy, aby w Polsce powstało muzeum. Muzeum właśnie pod tym tytułem Pamięć i Tożsamość. I aby jego patronem był święty Jan Paweł II. I tak to tworzyło się, wiadomo, funduszy nie ma, ale przecież, jeśli spojrzy się na dokumenty, na ustawy obowiązujące wtedy także w Polsce, to przecież jest ustawa o obiektach kultury, o instytucjach kultury oraz ustawa o partnerstwie publiczno-prywatnym. I przecież już tę ścieżkę według partnerstwa publiczno-prywatnego przeszło kilka instytucji, właśnie takich kultury i nie tylko wiążących samorządy z Ministerstwem Kultury, ale także instytucje takie jak fundacje. Przecież tę ścieżkę przetarło Muzeum Żydów Polskich Polin. I nic dziwnego, że podjęto próbę rozważenia, czy tą samą ścieżką nie można by było utworzyć tego muzeum. Miejsce było. Miejsce, gdzie powstaje Centrum Edukacji Religijnej Polaków w Toruniu. No i w ten sposób uzyskano na wniosek ze strony Fundacji Lux Veritatis akceptację do utworzenia według partnerstwa publiczno-prywatnego tegoż muzeum. Taką umowę ministerstwo z fundacją podpisało w roku 2018. Nie jest ona ukryta, tajna, jest dostępna w internecie. Jeszcze dziś rano spojrzałem, czy dalej jest dostępna. Jest. I na podstawie tej umowy ministerstwo także tę instytucję kultury wpisało do rejestru instytucji kultury. Jeśli otworzymy taki rejestr, to tam pod pozycją 110 również znajduje się to muzeum.
Możemy spojrzeć także na programy tego muzeum, na jego statut. Wszystko to jest lege artis, wynikające z ustaw i jest dostępne dla wszystkich w internecie. Także nie są to jakieś ukryte działania, także wtedy, gdy katolicy w naszym państwie mieli także dostęp do korzystania z dóbr wspólnych, czyli także i z budżetu państwa, gdyż składają się również na tę wielkość budżetu. No i muzeum powstawało w błyskawicznym tempie. To tylko tak organizowana budowa pokazuje, jak wykorzystywana jest inicjatywa ludzi, aktywność ludzi, gdy trzeba dla dobra wspólnego działać. A muzeum w umowie między Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego a Fundacją Lux Veritatis znajduje się także w tej umowie, jak i w statucie podane zasady działania muzeum. Po co jest to muzeum? Ma służyć prowadzeniu działalności, zacytuję, żeby było to jednoznaczne, prowadzeniu działalności o charakterze kulturalnym, naukowym i edukacyjnym w zakresie ponad tysiącletniej historii chrześcijańskiej Polski, ze szczególnym uwzględnieniem nauki świętego Jana Pawła II i jej oddziaływania na losy Polski, Europy i świata, prowadzenie postaw Polaków, także przedstawienie postaw Polaków także w obronie Żydów podczas II wojny światowej. To jest cytat ze statutu tego muzeum, również dostępnego. Okazało się jednak, że gdy wolą wyborców w 23 roku powstał nowy rząd, to od razu natychmiast minister kultury, ówczesny minister kultury Sienkiewicz, wstrzymał zakończenie wystawy stałej. Tylko to, bo wszystko inne już zostało zrealizowane. Jedynie były przewidziane fundusze na dokończenie wystawy stałej. Ktoś powie, mogła wcześniej powstać. No nie mogła, dlatego że trzeba było zakończyć całą budowę, aby umieścić tę wystawę. A przesunięcie terminowe zakończenia wiązało się i z COVID-em, i z tymi przerwanymi łańcuchami dostaw, tak to się określa. Ale byliśmy już na samym zakończeniu tej inicjatywy. Minister wstrzymał fundusze na Dokończenie wystawy stałej. No i od tego czasu zaczęła się walka ministerstwa z muzeum i z Fundacją Lux Veritatis. A ponieważ instytucja jest prawnie sięgająca, uwzględniająca jej działanie, uwzględnia także wszystkie wymagania ustawowe, zobowiązania i umowy, wobec tego trzeba było uruchomić zespoły prawne, aby poszukiwały sposobów na zerwanie umowy. Pierwszy pozew, który ministerstwo złożyło do sądu, okazał się bezskuteczny. Opierał się na kłamstwie, co łatwo można było wykryć. Sąd skierował ten pozew do poprawki. Prawnicy ministerstwa, zauważywszy, że są błędy, już nie poprawiali i nie złożyli tego pozwu. Natomiast w międzyczasie nasyłano do Fundacji Lux Veritatis kontrolerów z NIK-u, z innych instytucji skarbowych. No i jeśli kilka instytucji jednocześnie uczestniczy w działaniach sprawdzających daną fundację, no to nic dziwnego, że jej działalność musi troszeczkę zwolnić. Ale w tym przypadku w odniesieniu do muzeum nie zwolniła. Jeśli ktoś słucha informacji w Radiu Maryja podawanych, to po prostu to muzeum obecnie, można powiedzieć, kipi z aktywności. Zgodnie z tym wymaganiami, które opisane są i w umowie, i w statucie, organizuje wiele imprez kulturalnych, filmowych, występów, także mobilizujących rodziny do tego, aby w tej historii, w tym poznawaniu pamięci świętego, poznawaniu historii Polski według nauczania i nauki świętego Jana Pawła II poznawać. No i cały czas trzeba się borykać z zarzutami. Takich instytucji bo w partnerstwie publiczno-prywatnym jest w Polsce obecnie 85. Wśród nich są muzea, jak i ten Polin, ale także i inne w Gdańsku, w Sulejówku, w wielu innych miejscach. Są także instytucje, które tworzone są we współpracy z samorządami. Tylko do tego jednego jest ta akcja niszczenia tego muzeum podjęta przez obecne władze.
I stąd w Zespole Wspierania Radia Maria podjęliśmy taką inicjatywę, abyśmy my, Polacy, katolicy, którzy widzą, że te działania są specjalnie nakierowane na inicjatywę katolicką, na chęć zamazania pamięci świętego Jana Pawła II wśród Polaków, bo takie spojrzenie z jego nauczania i z jego przemówień kierowanych bezpośrednio do Polaków i pokazujące historię Polski i naszą tożsamość, to tylko takie jedno muzeum będzie w Polsce. I dlatego chce się go zniszczyć. Ale zniszczyć także i to środowisko, które było inicjatorem takiego muzeum, a więc rodzinę Radia Maryja i prowadzącym tę rodzinę ojca Tadeusza Rydzyka. Te wszystkie działania są podejmowane właśnie w takim celu. Widzieliśmy, jak szybko i sprawnie zaczęły napływać do ministerstwa protesty, w tym obywatelskim proteście Polaków w obronie Muzeum Pamięć i Tożsamość. I kiedy dziennikarze pytali panią minister, ile już wpłynęło protestów, za każdym razem otrzymywano z ministerstwa odpowiedź ponad 1000. Ale my już wtedy wiedzieliśmy, że je było i 130 tysięcy, i 200, a dlatego wiedzieliśmy, bo oprócz wysyłania do ministerstwa w różnej formie kopie, informacje o tym przekazywane były także do muzeum i tam zliczają te wszystkie protesty. I obecnie słyszymy już wszędzie, jest już ponad 500 tysięcy protestujących. Czy wasze podpisy też tam są? Jeśli tak, to zastanówcie się, czy i waszych znajomych, bliskich także podpisy są? Jeśli nie, to trzeba im o tym wszystkim powiedzieć. A najlepiej powiedzieć wtedy, jeśli się ma pod ręką ten raport. I dlatego nasz zespół przygotował ten raport. Jest on tak napisany, wydrukowany, aby duża czcionka była. Aby nie było tak, że ktoś nawet bez okularów nie mógł tego odczytać. Może odczytać. I tam są te wszystkie argumenty, których tu już nie będę cytował. Nie ma potrzeby, bo każda i każdy z was może w zakrystii wziąć ten raport. Jest on bezpłatny. Bezpłatnie wydrukowany i przesyłany, tylko za koszty przesyłki przez Fundację Nasza Przyszłość. I warto tym wszystkim, którzy jeszcze o tym nie wiedzą i jeszcze w odpowiedni sposób nie zareagowali, powiedzieć: przeczytaj. Dopowiem Ci jeszcze o tym, co Dzisiaj powiedziałem wam, a wy, gdy mówicie innym, dopowiem wam jeszcze o tym, że możesz w internecie te wszystkie i statut, i umowę, i te wszystkie zasady, według których działa to, już działa to muzeum, otrzymać, dowiedzieć się. I wszystko jest jawne, nic nie ukryte, tak jak w Ewangelii. Nie ma nic takiego, co ukryte nie stałoby się jawne. A teraz jest od samego początku jawne na stronach internetowych i w tym raporcie. Jeśli przyzwyczajeni widzieliśmy w różnych mediach, tych często wielonakładowych, ale nie dbających o rację stanu Polski, jakieś kamuflaże, oszukaństwa, manipulacje odnoszące się do tego muzeum, to wszystkie one popełniają zasadniczy błąd. Nie porównują z tymi muzeami, które już według tej samej zasady powstały. Wyrywanie i mówienie tylko o tym jednym muzeum jest kłamstwem, jest już manipulacją. Na to też w tym raporcie zwracamy uwagę. A więc pozostaje mi tylko zachęcić do dzieła. Katolicy, gdy jeszcze tym bardziej w nas, katolików, uderza się takimi metodami, metodami nie licującymi z godnością człowieka, to powinni wystąpić i bronić. I do tej obrony szczególnie zachęcam. Słyszeliśmy, ksiądz rektor mówił o możliwości podpisania raportu, jeśli ktoś jeszcze nie podpisał, podpisania protestu i wtedy tutaj w zakrystii pan kościelny wyśle go w taki sposób, jak już wysłał kilka innych takich kart z protestami. Ale wziąć raport też. Myślę, że dla wszystkich wystarczy tego, które są, tych, które są egzemplarzy, które są w zakrystii. I do tego szczególnie zachęcam i tym, którzy już uczestniczyli, dziękuję. Ale nigdy nie jest wszystko zrobione. Jeszcze jak sam podpisałem, muszę zmobilizować innych. Także zaprosić do skorzystania z raportu, zamawiając w innych parafiach. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.